I witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic z modyfikacją Mroczne Tajemnice. W tym odcinku się udamy do nowego obozu, ale na troszkę w tranżole. Tak, znowu się pomyliłem, znowu wcisnąłem F10, wczytując Quicksave'a, który jest taki zbugowany. Mi znowu wykaszowało grę. Idziemy dalej z Mordragiem. W ogóle wam powiem, że bardzo mnie cieszy ten fakt, że kanał powoli zaczyna troszkę bardziej ożywać. No praktycznie teraz taka ilość komentarzy jest na tyle duża i ilość w ogóle zainteresowania kanałem, pewnej wiadomości, komentarzy i tak dalej. Jest już na takim poziomie, że praktycznie, nie wiem, jakbym wchodził co 30 minut na YouTube'a, to sądzę, że za każdym razem miałbym coś do przeczytania. Mniej więcej ilość wiadomości, jaką otrzymuję dziennie, aktualnie to jest jakieś 5, co na początku lipca to mają może... Ups, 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 Mordrag, zostawisz mnie? Nie zostawiaj mnie, dobra, mogę przeczytać grę automatycznie. Na początku jeszcze lipca na przykład otrzymywałem około 20-30 wiadomości miesięcznie prywatnych, jakieś tam, dajmy na to 200-300 komentarzy. W sierpniu już tych komentarzy jest 500 około mniej więcej, co mnie bardzo cieszy. Czyli komentarzy pewnie wiadomości jest około 500 w tym momencie już. No i muszę przyznać, że no jest to miłe po prostu, naprawdę. Jak SPR widzi, że powiedzmy jego kanał jest bardziej jednak już coraz bardziej odwiedzany, coraz większe zainteresowanie nim jest, to jednak fajnie się człowiek czuje, naprawdę. Ilość wyświetleń też ładnie podskoczyła, tylko że filmy dalej moje mają około wyświetleń powiedzmy od 5 do 250. Takie powiedzmy po dwóch dniach mają taką ilość wyświetleń. To sama ilość wyświetleń naprawdę szybko rośnie, bo tak jak w czerwcu miałem, za cały czerwiec miałem 19 tysięcy chyba 700 wyświetleń, w lipcu miałem 19 900, to tylko 200 wzrostu, czy nie? Po prostu w czerwcu było dużo materiałów, to też dzięki temu właśnie było więcej wyświetleń oczywiście z tego powodu. To tak w sierpniu, na 20 sierpnia, oczywiście jest 22 już, ale analityka jest opóźniona trochę, o kilka dni. To na dzień 20 sierpnia wyświetleń mam już 19 540. To znaczy, że no sierpień będzie znacząco lepszy od lipca. Zresztą mogę sobie w ten sposób, że na przykład w lipcu miałem średnią oglądalność na Social Blade bodajże? Social Blade, tak się ta strona nazywa. Na Social Blade miałem średnią wyświetleń na dzień chyba 600 na początku lipca? Pod koniec lipca było już prawie 700, a aktualnie jest prawie 800 już chyba nawet. Może tak, się władę trzeba zabić, a nie uciekać. Mówię, wszystko to ładnie się rozwija. Ilość subskrybentów też rośnie, o zapisy się zrobiłem się wywiadów, nie wiem co to dokładnie oznacza to, ale domyślam się coś dobrego. No, to któreś się z palcem gdzieś pokonane. Wcześniej jeden był wyzwaniem jeszcze, tak miałem 5-6 odcinków temu. Zająłem tą siłę, zdobyliśmy te bronie i tą zbroję.
No. Ilość widzów też właśnie rośnie, tak jak powiedzmy przez cały kwiecień praktycznie, przez cały kwiecień, czerwiec i lipiec dostałem chyba mniej subskrypcji niż do tej pory w sierpniu. Nie wiem, czy to świadczy o tym, że kanał się rozwija, czy po prostu, że nie wiem, czy jestem aż tak chujowy, że w tym kwietniu, czerwcu i tam maju tak mało zdobyłem. O, tu w ogóle mamy obóz przy starej kopalni. W normalnym Gothicu by go nie było, ale z modyfikacją jest. Zobaczymy, że kapitana na hita zabije z tą nową zbroją. To jest tylko test taki. Let's test. Uuu, nie zabija nas na hita. Czyli serio jakiś postęp jest, ale chyba nie wygramy tej bitwy, bo trzech krwiopijców, a co ja mogę na nich poradzić? Mam tylko już jednego hita, jestem już aktualnie. Ale no, może? Nie idzie źle. Fuck, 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 fuck i nie, niestety się nie udało, dobra. Tu jest na wszystko ten, 22, 21. No jeszcze nie jest tak późno, więc nagrywać sobie można. Póki co. Cześć, staram się jednak nagrywać w granicach albo rano, fajnie się to po prostu rano nagrywa, albo już tak w tych granicach powiedzmy, nie wiem, do 19. Jeszcze nie, jeszcze raz zobaczę z tymi krwiopijcami, mam ochotę po prostu. Bo takie nagrywanie późno powoduje tym, że ja po prostu jestem zmęczony, trochę mi się słowa gubią, czyli zawsze mi się słowa gubią, ale tak już wtedy to perfidnie. O Jezu, prawie jak zginąłem już za parę sekund. Siup. O kurde, niedobrze, nie mogę dać się właśnie otoczyć. No właśnie, jak się otoczę, to przegrywam. No do trzech razy sztuka, jak się nie uda, to już oszczędzę wam tej paplaniny, no i do tej potyczki. I tak będziemy potem tędy szli i tak, więc i tak w końcu zabiję te krwiopijce i tak. A już teraz jakby ten poziom nabiegł, chociaż nie, ten poziom mi za dużo nie da, bo będę chciał go wydać na rozwój umiejętności otwierania zamków. No ale już tak na około 8 poziomie będziemy spokojnie, no 8, nie liczby 8, to może na 9 poziomie będziemy już spokojnie tutaj wczyścili wszystko, co żyje. No poradzenie z stworami oczywiście. I chyba wilkami też, i mordragami też, bo mordragi no... Mordragi no. Mordragi to nie potwory, no ale... Dobra, krwiopijce już leżą. Powiem, że pokonałem te krwiopijce już za drugim razem po tym, jak skończyliśmy nagrywanie, ale oczywiście omyłkowo wcisnąłem klawisz F10, przez co przestała mi się gra i się przez to też wyłączyła, co poskutkowało tym, że musiałem nazwać kolejne 4 razy, żeby w końcu je pokonać. Czyli w sumie pokonałem je 6 razy, ja mogłem za drugim razem już były pokonane praktycznie. No są gobliny u dołu. Póki co nie będę wchodził do tego obozu przy starej obozie, obozu przy starej kopalni, bo nie potrzebuję. To będzie mój cel już ostatnio etapowe skończenie pierwszego rozdziału, więc póki co nawet nie mam potrzeby tu wchodzić. Na razie pójdziemy nowy obóz, potem tam questy przy obozie na bagnie i questy w starym obozie, a dopiero w ostatniej kolejności przyjdzie tutaj. Bo tu jest tego, co też można się chyba domyśleć najtrudniej, skoro wybrałem to miejsce jako ostatnie. Tak, chyba mi się wydaje, że rzeczywiście tych brązowych, jeśli tym zioło jest lepsze, uzdrawiające. To coś w ogóle jest? Nie pamiętam. Na wszelki wypadek zapiszemy.
Pamiętam, że tutaj coś było. W Gothicu nawet tego miejsca w ogóle, nawet w ogóle nie było tego miejsca w normalnym Gothicu. Aha, wytrych pęk, wytrych pęk, dobra. Czyli drzwi otwieralne kluczem. W ogóle ktoś mi powiedział, że tam jest jakaś skrytka po drodze w wodzie. Ojej, zapomniałem. Przepraszam. Będziemy tam, jak będę wracał z nowego obozu. No, czyli tak, jak będziemy wracać z nowego obozu, to skrytkę po drodze tam w tej wodzie znajdziemy. No i tutaj mamy pod wodospadem. Ta pod wodospadem skrytka. No, ale ja póki jeszcze zostawię. Tam do Mordraka trzeba wrócić, że nie zniknął. A jak zniknął, to chyba powinien być już w tym... W nowym obozie. To go powinien spotkać, jeżeli zniknął. Tam jakiś był ten cień widziałem. Ten cień. No cień był tam gdzieś tutaj. Gdzieś tu był cień, o jest. Mordraga ani widu, ani słychu, ale cień jest. Liczę, że Mordrag będzie już właśnie w nowym obozie. Skoro go zgubiłem, bo tak nie, to będę chciał pojechać, to będę się cofać znowu. Przecież to nie jest cień, to jest jakiś dziwny gościu. Witaj.
Witaj.
Jestem zajęty.
Czym? Ty zajęty, fajnie. Pewnie jakiś... Nie wiem, o co z tym chodzi. Ale przypomniałem sobie, że go nie mówił w normalnym Gothicu i coś miał jeszcze związanego z jakimś... Chyba z tym gościem martwym. Z tym nowicjuszem martwym, co go znaleźliśmy w jaskini, co tą broń miał, to chyba to na sobie chyba nawet. Bo miał nie tą, tylko miał te żądło krwiopijcy, nie pamiętam. Nawet sporo broni mamy na sobie. Mamy łuk, ej, skąd mamy łuk? Długi łuk. Skąd tego wziąłem? Hmm? A, ten gość miał długi łuk, ale miał aż długi łuk? Ja myślałem, że miał krótki łuk. Są kolejne krwiopijce, wiecie sobie, odpuszczę sobie ich na aktualny moment. Najwyżej poza nagraniem powybijam tutaj, bo no kurczę, to nie będę was męczył. Ta drogę, o, jest Mordrag na szczęście. Tą drogę na górę możemy też odpuścić póki co, uwierzcie mi, odpuszczamy ją sobie też. Dobra.
No to jesteśmy.
No tak, jesteśmy.
Za tą bramą rozciąga się nowy obóz.
Mhm.
Porozmawiaj z Laresem, on ci pomoże.
No dobra, skąd może spoko.
Daj mu ten cenny pierścień.
Spoko.
To twoja przepustka do Laresa. Trzeba mieć nie lada powód, żeby się z nim spotkać. Wiesz co?
A to mi pomożesz.
Po zastanowieniu chyba posiedzę tu parę dni.
No i to jest właśnie też wypełnienie części misji właśnie z Torusem.
Zarobiłem już niezłą sumkę, a w starym obozie zaczyna robić się trochę za gorąco.
No, bo Torus chce troszkę sobie walić z tego obozu.
Jakbyś czegoś potrzebował, znajdziesz mnie w karczmie na środku jeziora.
Mhm. No, obóz jest nawet duży.
Uważaj na siebie.
Nie wiem, co jest większy.
Do zobaczenia.
Stary obóz? Nie wiem, na pewno stary obóz jest większy. Ale nowy obóz jest taki bardziej, nie wiem, jak to powiedzieć. No, dobra, zacznę zobaczyć się. Jaszczury, o kurde. Chciałem tam się przejść, taka jaskinia, nie wiem, co jaskini było, ale chciałem tam się przejść. Ale jak jaszczury, to nie odpuszczę sobie, to bez sensu. Jeszcze rzeczywistych powodów nie mam żadnych szans, za tą drogę też nie mam po co wchodzić na tym poziomie. Strażnicy bramy, to są pewnie zwykłe szkodniki, tak. Szkodnik to jest najniższa ranga u tych.
To się już więcej nie powtórzy.
U nowego obozu. W starym obozie jest cień, strażnik, taki najgorszy według mnie. Niby nie ma podziału już na klasy, po prostu cień i strażnik, potem jest już magnat chyba tylko, ale nie wiem, czy w ogóle nie można zostać magnatem. Ale jest cień, strażnik lub mag ognia, tylko jest dzielę, że jest gorszy mag ognia i lepszy mag ognia, zależy od tego, jaki pancerz mamy, oraz najgorszy strażnik, średni strażnik i najlepszy strażnik. Najgorszy ma taki sobiutki pancerzyk, ten lepszy ma taki, jak ma na przykład ten Bloodbean i tym podobni, a tak jak Tatorus ma, to jest najlepszy, to jest najsilniejszy w ogóle, najbardziej wykokszeni i tak dalej. A to masz imię. Cześć, jestem no.
Cześć, jestem tu nowy.
Miło zobaczyć nową twarz.
Pewnie jesteś tu już od dawna.
Mhm, pewnie tak.
Święta racja, chłopcze. Byłem jednym z pierwszych, którzy tu trafili.
Uuu, no to brawo. W takim razie podążę w tym miejscu.
W takim razie na pewno dużo wiesz o tym miejscu.
Pewnie nic tu nie wchodziłeś na z tego obozu.
Co nieco. Większość czasu spędzam tutaj, na polu.
No.
Pewnie dlatego udało mi się tak długo przeżyć.
Domyślam się.
Dostajemy sporo ryżu i trochę gorzałki. <laughs> No, może nie jest to wiele, ale mi wystarczy.
No faktycznie nie jest to wiele, ale no nie jest też mało. Dlaczego tu trafiłeś?
Dlaczego tu trafiłeś?
Podatki, chłopcze, podatki.
Lol.
Moja chata była równie pusta jak mój żołądek i po prostu nie mogłem dłużej płacić. No i pewnego dnia schwytali mnie królewscy żołnierze i przywlekli mnie tu.
Mhm. I za to, że nie płaci podatków cię wpędzili do kolonii. Co to Polska jest?
Prawdę mówiąc, na zewnątrz wcale nie było mi lepiej. Tutaj przynajmniej nie głoduję.
No faktycznie, no skoro nie głodujesz, to co dla ciebie lepsze.
Wcześniej zawsze płaciłem podatki. Przez całe życie. Ale dla tego sukinsyna w koronie to nie był żaden argument.
No tak. A, no niestety masz problem i tyle. A, ktoś tam nam powiedział. Zresztą tu jeszcze jest. Zbieracz, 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 armia klonów. Tylko że mają inny wygląd. To nie klony, więc chyba mają inny wygląd, ale... Armia po prostu zbieraczy najzwyklejszych na świecie, dobra. Dla parkour, bezi parkour. Ta, skoczył na 2 metry, ale nie zapał się tego. A, woda to powinna być faktycznie. No, bezi. Bezi, bezi. My tu się nie pierdolimy, my tu wchodzimy na górę. No, bezi, bezi. Bezi, bezi, bezi. A tu mamy jakiegoś typa, którego na jakiegoś żamożnego bardziej. O, ten gość co od nas chce.
Co tu robisz? Szukasz kłopotów?
Nie. Spokojnie, jestem nowy.
Spokojnie, jestem tu nowy.
Wyglądasz w porządku. Chociaż nigdy nie wiadomo.
No masz rację.
Zawsze znajdzie się jakiś nowy, który wyobraża sobie nie wiadomo co.
Dokładnie. Co ktoś taki jak któryś to zbieraczy?
Co ktoś taki jak ty robi w towarzystwie zbieraczy?
Lee też mnie o to pytał. Nie chcę już walczyć. No, chyba że w obronie własnej.
Mhm.
Raz zabiłem człowieka. I jak dla mnie to było o jeden raz za dużo.
Aha.
Zresztą dlatego właśnie trafiłem do tej zapchlonej kolonii.
Aha.
Jak to się stało?
Zwykła bójka w karczmie.
Ciekawostka.
Nie chciałem zabić faceta. Chyba po prostu za mocno go walnąłem.
To silny musisz być.
Byłem wtedy kowalem.
Skoro zrobić go na hita. Uuu.
Najwyraźniej nie doceniłem własnej siły.
<laughs> Dlaczego udało się dołączyć do tego obozu?
Dlaczego dołączyłeś właśnie do tego obozu?
Już ci mówię.
Do wyboru miałem tylko tych świrów z sekty, a nie uśmiechało mi się pranie mózgu, któremu chcieli mnie poddać. W starym obozie miałem za dużo kłopotów ze strażnikami, a tutaj najemnicy i szkodniki traktują mnie z szacunkiem.
Dokładnie, tam są problemy.
To znaczy, boją się ciebie?
Może, tak czy inaczej, tutaj znalazłem spokój.
Ciekawe.
Radzę ci pójść w moje ślady.
Nie wiem właśnie, do którego obozu dołączymy. A możesz mnie szkolić?
Możesz mnie wyszkolić tak, bym był równie silny jak ty?
Nawet gdybym mógł. Po co ci to?
Do samoobrony mam... Do samoobrony głównie.
Co samoobrony?
Do PiSu!
Do tego potrzeba szybkości, a nie siły. Myślisz, że gruchotanie kości pomoże ci wieść spokojne życie?
O jak? Dobre pytanie, nie, że pokazać tym sukinsynom, że nie można mną pozamiatać.
Żeby pokazać tym sukinsynom, że nie można mną pomiatać.
I zanim byś się obejrzał, sam stałbyś się jednym z tych sukinsynów.
Pozamiatać, ja sobie przeczytałem.
Nie, drogi panie, to nie jest właściwa motywacja.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Pomyślałem, że wszystko jeszcze raz.
No i? Wymyśliłeś coś lepszego?
Niezbyt.
Nie.
Tak myślałem.
<laughs> No to jest moja motywacja. Co ci do niej? Ona jest fajna. <laughs> Dobra, no sobie nie wyszkolił się. A mam Ediego od tego. Mi to nie wadzi, że nas nie będzie chciał szkolić ten nubek. A to my Bandzior, masz inne imię od innych, a ty jesteś różowym księciem. What the fuck, różowy książę?
Troszczysz się o pola ryżowe, czyż nie?
Zawsze mnie to imię śmieszyło.
Czemu pytasz? Szukasz pracy?
Nie, ale twój ryj wygląda kurwa jakby ktoś go przejechał żelazkiem.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Znajdzie się dla mnie jakieś zajęcie?
Porozmawiaj z Lewusem. Kręci się zwykle na prawo od szopy.
Pamiętam, że z tym typem było coś niemiłego z tym Lewusem, ale zaraz pogadamy z nim.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
To jest Lewus, tak? No to zapiszemy grę najpierw. Może by się z nim pobić, jakby trzeba się z nim bić, to mu wpierdolę. Jak chcę, to pewnie padnę na hita.
Hej, jesteś tu nowy, nie?
Ale ty musiałem z nim gadać sam.
Potrzebuję kogoś, kto zaniesie wodę naszym zbieraczom ryżu. W ten sposób od razu poznasz kilku ludzi. Zainteresowany?
Sam sobie noś tę wodę.
Sam sobie noś tę wodę.
Tak się nie traktuje przyjaciół. Widzę, że muszę nauczyć cię dobrych manier.
Wiedziałem, że to jakąś walkę sprowokuje. Tylko że ma lepszy pancerz i pewnie więcej siły. Dobra. Ej no! Ej, nic nie mogę zrobić. To było nie fair.
Nigdy więcej tego nie próbuj.
To było nie fair. Rozumiemy się, gro? To było no fair play. Normalnie no fair tail. Jak to się rozumie sucharek. Chcę tego typa jeszcze w tym odcinku wykończyć, więc kurwa, ty mi typek nie przeszkadzaj.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Kurwa. Już nie mogę wykończyć go z tej pozycji.
Schowaj broń! No.
Bo z tej pozycji to mi to nic nie da.
Masz szczęście, już miałem wyklepać ci buźkę.
No właśnie, ja chcę cię buźkę wklepać.
Hej, jest...
Dobra. Sam sobie nominąć tę wodę.
Sam sobie.
A ta się nie zbugowała. I czemu nie mogę blokować? A to trzeba trzymać było faktycznie. Ja dwóch na jednego? A ja to wandały z tego, dobra.
Nigdy więcej tego nie próbuj.
To nie ma sensu. Jak będzie dwóch na jednego. Samym nim, no nie wiem, może by nawet wygrał, ale z dwójką to nie. Oni mnie otoczą i po prostu mnie rozwalą.
Dobra. Czyli odpuszczamy sobie w ogóle, przyjdziemy daleko od niego. Bo on nas tak właściwie zupełnie nie obchodzi. Kurwa.
Hej, w ten
Może innym razem.
Może innym razem.
Innym razem mogę cię już nie potrzebować.
Sam sobie tym.
Sam sobie.
Tak się nie traktuje.
Fuck you. Fuck you. No i mnie zostawił. Ja on chyba nie wyjął łuku, nie? Wyjął. A to jebany sukin. Szkoda, że nie mam tyle siły, żeby mój łuk założyć. Ale to skurczysyn. Ja mu dam. Auć. Dobrze, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Trzeba to będzie lepiej rozegrać. Najpierw zjemy sobie jakiegoś kurczaka. Kurczaka. Ej no, tutaj widzicie tutaj? O. Zjemy sobie kurczaka, który trzeba będzie rozegrać bardziej taktycznie. Tylko że jak miał ten łuk, to ja bym wygrał wymiany z nim, a tak to... Kurczę no. Kiepsko. Proszę podejść mu sprawdzić dupę. Gdzie on zniknął, lol? What the fuck? Przecież on tu stał. Jeszcze chwilę temu.
Co zamierzasz zrobić?
Ma chyba wkurzyliśmy też żywego księcia też przy tym, czy nie? Nie, ale gdzieś tu musi być ten lewus. Gdzie on kurde jest? Nie wiem, gdzie jest ten lewus. Lewus! Prawus cię szuka. Dobra, gdzieś ten lewus zniknął, nie wiem. Pies go jebał i małe suczki też. Dum dum dum.
Chcesz przejść przez tę bramę?
Uuu.
A spróbujesz mnie powstrzymać?
Nie.
Nie, ale powinieneś wiedzieć, co cię tam czeka. Nie jesteś w starym obozie ani wśród tych nawiedzonych świrów.
Czekaj, to co tutaj też?
No i co mnie tam czeka?
Tutaj nie ma cieni ani świątynnych strażników, którzy wyciągną cię z kłopotów.
No tak.
W nowym obozie każdy musi radzić sobie sam.
Jakoś nie widziałem, żeby mnie ratowali specjalnie.
Tylko my, najemnicy, trzymamy się razem.
No spoko. Ja wal się.
Uważaj na siebie.
Nie wiem się teraz z tobą gadać, Jervis, potem sobie pogadamy. Ja pewnie jeszcze nie raz. O, tu mamy naszego kolegę. Jak on się nazywał? Homer? Czy chyba tak, dobrze mówię? Homer? Tak, Homer, pamiętam jego imię nawet. Niesamowite. Szukasz czegoś?
Szukasz czegoś?
Szukam pęknięć w tamie. Chyba jakiś topielec podgryza jej fundamenty. Paskuda uszkadza zębami i pazurami kamienie i drewniane pale pod wodą.
Topielec. Wątpię, że myśmy pokonali topielca.
Jeśli nie przestanie, całą tamę trafi szlag.
To niedobrze. Może mogę ci w tym jakoś pomóc.
Może mogę ci jakoś pomóc?
Jasne, spraw, żeby ta bestia
Gdzie mogę ją znaleźć?
Gdzie mogę ją znaleźć?
Rozejrzyj się po drugiej stronie jeziora.
A ty to zbudowałeś tą tamę?
Czy to ty
Tak, zbudowałem ją dawno temu, gdy nowy obóz dopiero powstawał.
No spoko.
Oczywiście wszyscy pomagali, ale to ja nadzorowałem budowę.
<laughs> To musiałbyś mieć dawno temu. Dobra. Ja wiem, gdzie jest ten topielec, tylko nie jestem pewien, czy jakiekolwiek szanse z nim mamy, to jest gorsze. Pamiętam, że tutaj jest zatopione. Tam jest łódka? Od kiedy? What the fuck? Wait, what the fuck? Nie wiem. Tutaj mieszkają te... Pamiętam, że zatopione są te budowle. No właśnie. Te tutaj, widzicie? Pływało się chyba z altem, tak? Tak, z altem się pływało. Tylko że to powietrze jest bardzo ograniczone. Więc musimy się dość szybko wyrobić. Dobra, wpłyniemy w tym miejscu sobie, dobra. Do góry będzie, do góry. Bo musimy powietrze naładować. Siup. Dobra. Będzie w ogóle profesjonalny pływak. Ej, o, to jest powietrze lepiej będzie, to powietrze. O, to jest ten topielec. Mogłem chciałem specjalne imię. A to powietrze się ładuje, jak jesteśmy tak, jesteśmy, dobra. Ładuje się, dobra, to poczekamy jeszcze sekundę. I to będzie równo pod nami, tak? Równo pod nami. Nie wiem, co się było w tych budynkach, ale chyba tak. Dobra, płyniemy w dół. Gul, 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 gul. Gul, gul, no, bezi, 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 kurwa, bezi. Bezi. Ty się tu mi nie buguj. Nie, chyba jednak to nic nie, bo nie, jest skrzynia, dobra. Miałem rację jednak. Tylko pytanie jednak ją otworzyć. No to umieramy teraz w takim bądź razie, bo nie wiem jak ją otworzyć. A może nie możemy? Może coś jeszcze uda wypłynąć? Ta, uda się. Już to chyba coraz szybciej schodzi, ale dobra, udało się. Potem zobaczymy. Może powiedzieć, jak właśnie tą otworzyć tą skrzynkę u dołu. Bo ja nie wiem, szczerze. Nie mogłem teraz, nie chciałem załapać. Też nie chcę się tak z tym bawić, muszę przyznać tak po cichu. Cii, nikt nie musi tego wiedzieć. Bo by sobie życie może by tak z łaski swej. Późno się robię, troszkę gorzej myślę. I ciekawe, czy chociaż damy radę go w ogóle zranić. Już tu nie mówię o zabiciu. Ale ta łódka mnie ciekawie, i tej normalnie nie było. Tego budynku góry też nie było. Nie będzie jakoś tam bestia. No, to jest pod tamy. O, w prawo. Bardzo dużo mu robię. No kurde, patrz jakiego masakruję, no zobaczcie. Ten damage. Ten damage. O kurde. Te obrażenia, te wybuchy, te działa armatnie. Me gusta.
Ej, przydałoby się, żebyś mnie ochronił, Aragornie, synu Arathorna. Nie? Bum. Oj, dobra, nie udało się. Wiecie co? Mam nadzieję, mam już dość grania, więc chyba skończymy ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Gothic Mroczne Tajemnice. Albo Gothic Nowa Ojczyzna, haha, albo Gothic Mroczna Ojczyzna, albo jeszcze inne badziewie. Hejka. Nie, nie ten klawisz.